Chyba znaleźliśmy ślady życia na Marsie. Te małe kropeczki to mogą być pozostałości po bakteriach czy jakichś innych mikroorganizmach sprzed milionów lat. Bardzo dużo osób, które ogląda moje filmy, jeszcze mnie nie obserwuje, więc zaobserwuj. Rok temu łazik Perseverance badał koryto dawnej marsjańskiej rzeki. Natrafił tam na bardzo dziwne skały osadowe z takimi plamkami, które wyglądają jak centki Lamparta. I kiedy tylko ta skała została odkryta, naukowcy już byli nią bardzo podekscytowani, ponieważ w tych takich guzkach znajdują się małe skupiska żelaza. Zresztą dokładnie rok temu, zaraz po tym odkryciu, nagrałem o tym film. A teraz ukazała się publikacja w prestiżowym Nature, w której naukowcy argumentują, że jest to dowód na istnienie jakiejś formy dawnego życia na Marsie. Co ważne, nie obecnego życia na Marsie, ani nawet nie są to skamieniałości jakiegoś starego życia, ale są tam obecne substancje chemiczne, które mogą wskazywać na dawne życie. Skąd taki wniosek? Po pierwsze, próbki zawierały materię organiczną bogatą w węgiel. Na Marsie znajduje się dużo materii organicznej, ale też istnieje wiele procesów niebiologicznych, które mogą ją wytwarzać. Oznacza to, że sama obecność takich związków nie stanowi jeszcze rozstrzygającego dowodu. Tylko jeden ze wskaźników. Po drugie, okolica jest bogata w iły, takie skały osadowe, co wskazuje na dawną obecność wody. Po trzecie, te centki Lamparta były szczególnie bogate w fosforan żelaza i siarczek żelaza. A fosforany mają ogromne znaczenie biologiczne na Ziemi. I po czwarte, najważniejsze, ułożenie tych centek sugeruje, że powstały w wyniku cykli utleniania żelaza i siarki. Na Ziemi dokładnie takie struktury tworzą się w osadach, gdzie mikroby żywią się materią organiczną i wydalają związki żelaza i siarki. I NASA oficjalnie ogłosiła, że to na razie najlepsze dowody na istnienie życia na Marsie, jakie kiedykolwiek udało nam się znaleźć. A kiedy będziemy mieli pewność? Być może kiedy uda nam się przetransportować te próbki na Ziemię? NASA planuje taką misję za parę lat.